Hej, dzisiaj idę do fryzjera, więc chciałam wam pokazać, jakie mam włosy teraz, a jakie będę mieć włosy po fryzjerze. Więc teraz pokazuję. Ja ogólnie mam krzywe włosy, więc dlatego będę je ścinać. O. Nie wiem, czy mnie dobrze widać. Włosy mam gdzieś, czekajcie, proszę. Dotąd mam włosy. <laughs> Dotąd włosy. Dotąd włosy. No jest za długie, ale może, może ma dłuższe. No i one tak się prezentują. Po fryzjerze pewnie na pewno będą krótsze, nie wiem, gdzieś takie będą może. Nie, takie, takie, takie. Nie wiem. Ja oczywiście wolę dłuższe włosy. Muszę obciąć. Ja mam takie kręcone, bo wczoraj się pokręciłam i mam kręcone. Już się je rozczesałam rano. Zawsze rozczesuję. No i tak się prezentuje na razie włosy. Zobaczymy, jak będzie po fryzjerze. Hej, ja właśnie wróciłam z fryzjera. Mam włosy trzymam je. Zobaczymy, jak wyglądają teraz. Bo przed tym, jak nagrywałam, dzisiaj szłam do fryzjera. Tyle ile miałam włosów przed, a ile mam teraz. Teraz, więc ja rozpuszczam. I zobaczcie. Miałam takie. No teraz takie. Ja się może się zbliża. Miałam takie włosy teraz. Ja miałam dotąd. Miałam, miałam do końca tej koszulki, czyli dotąd, a mam teraz dotąd. No, progresujemy. No, a tak. To krótkie. No, w miarę są krótkie. A im to nie przeszkadza. Nie przeszkadza. Ja lubię dosyć krótkie to nawet.